Tę wyspę dręczy wiele złowrogich sił. Plugawe skażenie, klątwa bezdusznych zagubionych, mroczne dziedzictwo pradawnych. Wyspa zdaje się być więzieniem, z którego nie sposób uciec. Jednak dzieci kwiatów potrafią się od tego wszystkiego uwolnić. Ta moc może być twoja. Pozwól, by poprowadziła cię heroldka kwiatów, Hashiki Kimani. Klucz do tej mocy skrywa się w delikatnych płatkach duszkokwiatu, który zakwita tylko i wyłącznie podczas pory wiosennego kwiatu. Jednak tego cudu strzegą roje agresywnych insektów. Zniewalający zapach duszkokwiatu wabi duszkowe osy. Jeśli chcesz zebrać płatki, musisz najpierw pokonać osy.
Dzięki odpowiedniemu narzędziu duszkosadzące powinno pójść ci jak z płatka. Musisz wytworzyć ten przedmiot, zanim spróbujesz zebrać kwiaty. Zdobądź potrzebne składniki i wytwórz dużą ilość duszkosadzonek. Te osy są bezlitosne. Udało ci się wytworzyć duszkosadzonki. Dobra robota. Możesz więc zrobić następny krok na drodze do oświecenia. To jest w twoim zasięgu. Gdy już pokonasz strach, ujrzysz przed sobą drogę. Jedyną drogę, która wiedzie ku prawdziwej wolności. Masz już wszystko, co trzeba, by uporać się z osami. Czas więc na kolejny krok. Musisz znaleźć kępy duszkokwiatów. Pułapki należy umieścić na ziemi, a następnie ściągnąć w ich pobliże roje os, zanim te urządzenia wybuchną. Osy zażarcie będą próbowały cię zabić, więc zwabienie ich w odpowiednie miejsce nie powinno stanowić problemu. Jeśli nie jesteś duszkową osą, to nie grozi ci żadne niebezpieczeństwo. Pamiętaj, by zebrać pozostałości po osach. Jest w nich nektar duszkokwiatów, a to doprawdy cenna rzecz. Duszkokwiaty odznaczają się niesamowitymi właściwościami. Ich esencja pozwala nam ujrzeć niewidzialny świat. Jeśli ci się poszczęści, być może będziesz w stanie dojrzeć przebłysk tego eterycznego piękna albo usłyszeć cudowną muzykę. Przynieś mi płatki duszkokwiatów. Pomogę ci osiągnąć pokój i harmonię.
Prawda skrywa się w płatkach kwiatów. Czy może być coś doskonalszego?
Przynosisz mi klucz do szczęścia. Widać, że poszukiwanie prawdy wiele dla ciebie znaczy. Zasługujesz na to, by zostać dzieckiem kwiatów. Jednak kwietne tajemnice są doprawdy niezmierzone. Musisz otworzyć się na innych. Na lud, nauczycieli i przewodników. Tych, którzy obserwują i czekają. Są ciekawscy i ostrożni. Wiedzą, że ich czas nadchodzi. Świetnie ci idzie! Zrób więcej duszkosadzonek i znajdź kępy duszkokwiatów. Pamiętaj, prawdziwa wolność skrywa się w delikatnych płatkach tych eterycznych kwiatów.